No dobra, to mamy ekipę, która się zjeżdża na szosowe poniedziałki dla początkujących. Wol dwa! Cześć! Wol dwa, czyli druga edycja, drugi rok z rzędu. Eee, robimy takie ustawki dla całkowicie początkujących albo dla takich, co już jeżdżą na rowerze z barankiem, ale chcą sobie pojeździć spokojnie po weekendzie, bo załadowali więcej kilometrów, no i spędzić też miło czas w większej grupie. Także robimy takie ustawki, przyjeżdżają też ci całkiem początkujący, no i tam doświadczona ekipa się dzieli po prostu radami, jak się zachowywać w grupie, żeby było bezpiecznie, żeby się nie poprzewracać, jakie znaki sobie pokazywać. Także lecę na zbiórkę, zobaczę, ile twarzyczek jest na, na zbiórce. No dobra, skład jest, że tak powiem, optymalny. Nie ma wielkiego tłumu, jest około dwudziestu osób, więc to będzie fajna ustawka, że tak powiem, w spokojnym tempie zobaczymy, jak tutaj dyspozycja po zimie u tych zawodników. Dookoła! Ciu.
Siemka.
Oto taki nasz inauguracyjny poniedziałek. Poopowiadaj, czemu ty tutaj?
No ja zagruzowaną nogę, trenerze, mam. Strasznie, ogoliłem oczywiście, żeby nie było, ale dwa dni na placu boju z mikrofonem, stojąc, tupiąc, to tylko w poniedziałek kręcić na e, e, takie e, rozbieganie tej nogi, o tak. <laughs> Tam chłopaki dobrze dają. Trochę klam, na klameczkach rączki mi się trzęsą, ale opanują to.
Trzeba trenera namówić na czasówkę na tej rundzie. No, bo tamta runda była kurde prosta, nie? A tutaj ona będzie jednak troszeczkę miała zróżnicowanego terenu, tak
Co, knu, co knujecie?
Ale tam, tam są
czasówkę chciałbym na tej rundzie.
Zrobimy.
przeszkody, w sensie takie te korzenie, nie? Jest niebezpiecznie, może być tak średnio.
To trzeba uważać.
Co, jak każdy będzie na solo jechał, to sobie poradzi. No i dobra, mam ze sobą Janka dzisiaj. Janek pierwszy raz na ustawce. Przyleciał swoim rowerem szosowym marki Giant. Pedały jeszcze platformowe, nad tym też popracujemy, ale to o tym później. No ale powiedz, chłopaku, skąd się dowiedziałeś o tej ustawce?
Ze Strawy, z grupy na Strawie.
Z grupy na Strawie, ekstra. A czemu tu przyjechałeś, powiedz?
Zobaczcie, jak się jeździ w grupie.
Okej.
Zobaczcie, czego nie potrafię, czego mi brakuje, bo dopiero zaczynam.
No to ekstra. Jakieś wnioski dzisiaj coś tam wyniosłeś z tego?
Dużo, dużo, zdecydowanie.
Było coś, nie?
Zdecydowanie do poukładania sobie w głowie.
To co, lecimy za tydzień znowu na kolejną ustawkę?
Tak jest.
No to ekstra.
Tylko mechanik w Decathlonie pracował.
Super.